Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i dzisiaj kontynuujemy naszą rozgrywkę w Maxa Payne'a 3 i zaczynamy w sumie od tego samego momentu, w którym skończyliśmy, czyli jesteśmy po spaleniu naszego
Why did they do that to Marcelo?
It's a legendary gang way of killing people.
znajomego Marcela. No i cóż, czekamy, oglądamy, co się stanie dalej.
No ordinary street gang.
Zapraszam was bardzo na film.
I guess they want people to think they are. With this, they can justify the killings of today and the people they took.
Shh.
Quem fez isso?
Foi um americano.
Foi?
Foi?
He's blaming you for the death of his friend.
Porra de americano.
Cuzão, morre, porra.
Caralho! Contra ele! Mata ele!
Pode deixar, eu mato.
After a couple of hours of lying in shit, you learn to appreciate what you've got, and right now all we had was each other. I was a wreck, and Giovanna, well, I knew what she'd seen no amount of drugs or therapy could erase. That kind of pain follows you around forever, the constant shadow of a wasted life. The poor girl had been through enough. We had to find a way out of there. Giovanna was calling Passos. I didn't know if this was a good place to hide or not. When half the local police force and a crew of paramilitary psychopaths want to send you upstairs, I reasoned the crowd was as good a place as any. At least when we got shot, maybe some kind soul would take a video and put it on the internet.
Let's go. I just saw a cop looking at me.
All right.
Passos said there's a good place to hide in the back.
O gringo e a menina estão aqui.
I just try to stay calm. Oh, God. Come on, come on, come on, come on. You okay?
Yeah.
Let's go.
I guess this is it.
No, keep going. That's a girl. Here, come on. This way. In here.
Just try to stay calm, all right? I know this is fucked up.
I'm pretty calm. I'm also pregnant.
You gotta be shitting me.
Me and Raul, Passos you call him. We just want to live somewhere, away from this shit.
I understand. I wanted that too, a long time ago.
What happened?
Just didn't work out that way.
Sorry to hear that.
Maybe things will be different. For you two, I mean. Passos is a lucky guy. Shh, shh, shh.
Pra já, chefe.
I don't think these guys are here for your baby shower. Get down. Stay out of sight.
Disperse e procure por toda parte. Tem que achar a menina do americano também.
Okej, słuchajcie, czas zacząć nawałkę. W takim razie...
Ok, chefe.
O mój Boże. Schowam się i zaczniemy się po prostu napierdzielać. Chryste na niebie, Przenajświętszy. Nie mam w ogóle... O właśnie, bullet time'a teraz już mam troszeczkę, więc postanowiłem sobie go użyć. Czekajcie, gdzie on jest? Pyk. Leżeć, leżeć, nie gadać mi tu. Mam nadzieję, że wykończę wszystkich i to w miarę szybko. Ups. Okej, to był chyba ostatni, aż mu okulary spadły. Mam nadzieję, że nasza przyjaciółka przeżyje. Gdzie ona biegnie? Co ty, kobieto, robisz?
Listen to me, it's gonna be okay. Just calm down, I said.
Aha, dobra.
Calm down? Are you out of your mind?
Więcej przeciwników. I z laserami, cudownie. No, ciebie to na pewno.
Giovanna, just wait there.
<laughs> Idiotka, Boże, no nie.
Passos will be here soon.
There isn't going to be a soon if we stay here.
Kobiety.
We have to move.
Giovanna, get down!
Cudownie. Po prostu genialnie. O mój Boże. Gdzie oni są? Tam. No i nasza Giovanna dostała headshota. Cudownie po prostu. O, pyk, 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 pyk. Dobra. Ten go dosięgnie, mam nadzieję. Uratowałem tym razem Czy wy to widzieliście? O kurwa, co? O nie, ja to muszę obejrzeć z powrotem. Po prostu genialnie. No dobra, ale gdzie ona poszła?
Ta gra mnie zaskakuje coraz bardziej.
You okay?
Yeah.
Here, quick. Climb under here and open the gate from the other side. Quick! Now stay right here while I check it out. Make sure you stay out of sight.
I can't do this!
Dobra, na pewno nie możesz tego zrobić, nie poradzisz sobie. Mam nadzieję, że oni cię wcześniej nie zabiją wszyscy. I jeszcze tutaj ty. Spadaj, ziom. Granat. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Wow! Coś wybuchło. Czy ja zginąłem? Aha, bo nie widzę celownika! I nie mam nabojów. No, cudownie. Tak to jest, jak jest biały celownik na białym tle. Nic nie widać, po prostu nic.
You stay out of sight.
No dobra, zróbmy to jeszcze raz w takim razie. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. Aha, nie ma ich tu, więc może powinienem przepuścić. O! Po prostu genialnie. No i co, zabiją mnie teraz. Co on w ogóle jakiegoś breakdance'a tańczy? A, dobra, zróbmy to inaczej może.
Stay out of sight.
Postaram się gdzieś schować. Postaram się schować za tym. Mam nadzieję, że to mi nie umożliwi mi to przejścia tu. Naprawdę cudownie, po prostu genialnie. Genialnie. Na szczęście... O fuck! On przeżył. Nie przeżył. Dobra, dostał. Upadli ludzie. Fucking shit! Dobra, ten leży. Jestem odsunięty, co mi się bardzo nie podoba i to bardzo. Yep. Mam nadzieję, że przeżyję. Byłoby bardzo głupio, gdybym nie przeżył teraz. I nie mam amunicji, co jest cudownym rozwiązaniem akcji. Muszę się schować, nie wiem gdzie. Max, idioto. Chyba jednak trzeba było podnieść tamtą strzelbę, coś tak czuję.
Stay out of sight.
I can't do this!
Nie przejdę tam, prawda? Nie. Dobra, przynajmniej mogę się tu schować, mam nadzieję. Oj, chyba nie mogę. Max! No gdzie ty strzelasz? Dobra, teraz dostał, przynajmniej oni nie będę przeszkadzał. A, przydałoby się tutaj schować, albo przeładować chociaż broń. Kucnąć może? O fuck, tu strzelają, granaty rzucają. No, czy on nie dostaje ode mnie?
Holy shit. Który do mnie strzela? No tam, ale jak on do mnie strzela? Przez to do mnie strzela? Kurwa, nie mogę. A Boże. Dobra. Lecimy dalej w takim razie.
Stay out of sight.
Przykro mi bardzo, że jest tak jak jest, ale niestety trzeba sobie jakoś poradzić z tym wszystkim. Albo z nimi wszystkimi. Tak, wiem, że tutaj mam typa. I też tu mam typa, który do mnie strzela. Dostał w nogę i zabiłem go w nogę. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. O fuck. Okej, tam jest ich więcej chyba. Więc mam nadzieję, że teraz mi się uda po prostu. Rzucimy się... Który do mnie? Ten, dobra. Tutaj mógłbym wejść w sumie. Mógłbym się postarać o to. Fuck! Dobra, ten dostał chyba. Mam wrażenie takie. Ten za to nie dostał, ale teraz zostanie. Wstawaj, Max, przeładuj może na szybkości. O kurde, jeszcze ich tam więcej. Jeszcze więcej was matka nie miała, no naprawdę. Tutaj któryś był. Mam 10 pocisków. Mam nadzieję, że 10 pocisków mi wystarczy. Nie wystarczy mi raczej, ale postaram się... Uuu, jednym strzałem dwóch zabiłem, pięknie. A, jeszcze tam, tak? Nie wiem, czy chcę się chować tu. Ten dostał. Ten chyba też. A przynajmniej zaraz dostanie. I to był chyba ostatni. Wow! To był chyba ostatni koleś.
Short of riding in on a parade float, we couldn't have made our arrival more obvious.
Czas pozbierać amunicję.
We had to hide someplace out of the open.
Dobra, tutaj pozbieramy od nich też. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś przetrwać. Czekajcie, tutaj jeszcze było chyba więcej jej. No, plus 30. Chodź tu, kobieto, może lepiej. Czy to jest... Nie, to jest dobry sprzęt.
I had to get this poor girl out of there.
Dobra, chodźmy. Celownik laserowy? O. Fajnie. Może to się przyda. Mam nadzieję, że uzbieram gdzieś więcej ich. No chodź, kobieto, idziesz tu? Czy nie? Tu się nie przejdzie, prawda? Dobra, wchodzimy do środka w takim razie. Mam nadzieję, że ten celownik laserowy mi się przyda. Tutaj widzę, że mam leki.
Breakfast of champions.
No mam do niej iść? Czy mam przejść do bramy? Może podejdę do niej. I zobaczę, co tam będzie się działo. Wow, jakieś schizy ma Max.
Oh my God, Max!
Come on.
What's going on? What's going on?
I don't know, but we gotta get the hell out of here. Let's go.
We're not going to make it, are we?
We'll be fine. We just gotta lay low till Passos gets here. This wasn't looking good. What the hell were Giovanna and Marcelo thinking going in there by themselves? Guess their plan was no more idiotic than mine, and I couldn't really fault them for losing faith in the Branco's security detail. Let me just check this. We need to get out of the open. A barely recovering alcoholic and an unarmed pregnant woman. We were hardly a SEAL team. I put our life expectancy at 5 minutes.
Hey, if you can lift me up there, I'll see if I can lower it down.
If we were lucky. All right. Ready. You got it?
Yeah.
Giovanna was a brave girl. She wasn't giving up. And I guess that meant neither could I. <clears throat> Well done.
De nada.
Stay close and keep quiet. God damn it!
Estão em cima na sacada!
Oh, no, get down!
No nie wygląda to najlepiej, przyznam szczerze. O mój Boże, ile ich tu jest. Dobra, myślę, że udało mi się ich załatwić.
What now? There's no way down!
Co teraz? No właśnie, co teraz?
Hold on. Can you get through to that next room?
Yes, I think so.
Well, that may be our best bet. Go on, I'll meet you there.
Are you sure?
Yeah, don't worry. I'll find a way through. Just stay quiet and keep down.
No, czyli jak powiedział, tak zrobił. Pozbieram sobie może amunicję na szybkości, jeśli coś tutaj znajdę. Gdzie oni są jeszcze tutaj? Celownik, czekajcie. Czemu ja straciłem tą broń do cholery? No. Okej, tutaj nie mam... O, mam troszeczkę pocisków, to mnie cieszy bardzo. Czy tutaj się uda przejść? Wciskam E, niestety E się nie da uruchomić. Mógłbym w sumie spróbować tam jakoś inaczej wejść, tylko teraz tak, pytanie, czy te drzwi mi to umożliwią? Tutaj jest jakiś guzik.
I was getting Good at this.
Okej, co mnie czeka tutaj? Na pewno mogę przejść tędy. I teraz tędy.
Max! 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 I can't see a way down here either!
There has to be something.
Oh my God! Max, look out!
Cholera. Ups. Ten celownik jest troszeczkę lepszy, aczkolwiek też nie ogarniam kompletnie, jak on działa. Przez to, że on działa tak pod kątem trochę. Dobra, teraz stracił głowę. Schowajmy się może za tym z powrotem. I mam dwóch typów. Którego zająć pierwszego? Uuu. Aj. Pięknie. I nie mam amunicji. Cudownie. No trudno. Zróbmy to jeszcze raz. O Boże. Tu mam teraz czerwony celownik. Co to? Za jakieś udogodnienia. Fucking shit. Dobra. Ten typ leży. Teraz ja chciałbym może jednak zmienić broń. Bo ten celownik troszeczkę lepiej mi tutaj wpasowywał się w tempo rozgrywki i ogólnie był dla mnie jakiś taki przyjemniejszy. No, dobra, jednak laserowy celownik nie był dobrym pomysłem chyba. Ops. Tu typek idzie. Przykro mi, nie masz głowy. Ty też nie. Op. Fuck! Granat, dlatego powiedziałem fuck, ale myślę, że się domyśliliście. Fucking shit. Leżeć, muszę się schować za tym czymś, co tutaj stoi. O fuck, o fuck. No, tego się nie spodziewałem. No może niekoniecznie nie... Gdzie ja spadłem? Dobra, jestem gdzieś w miejscu, w którym nie chciałbym być chyba. Gdybym był tutaj na żywo. Ale to był chyba ostatni koleś, więc myślę, że... Wow, pięknie.
Vem!
Max, there's still more up here!
Cholera, jeszcze więcej. Po prostu genialnie. Chciałbym zapytać, co mogę zrobić, żeby ich pokonać? No właśnie, chyba to. Więcej nie widzę. O, fuck, widzę. <laughs> O, cholera. No dobra. Dobra, tutaj koleś leży. Pyk, rzucimy się. Dostanie w głowę. Czy to był ostatni?
Are you okay?
Mam nadzieję.
I think so. There must be a way to drop those stairs down.
Wait a second. I'm going to try something.
Good.
Bardzo mądra kobieta. Bardzo mądra. Dobra, słuchajcie, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek, ponieważ 20 minut już prawie minęło. W takim razie ja mam nadzieję, że wam się podobało, mimo że miałem troszeczkę faili w tym odcinku, ale myślę, że mi to wybaczycie. Dobra, w takim razie jeśli wam się podobało, no to oczywiście ja zapraszam do subskrybowania kanału, możecie dać mi też łapkę w górę i zapraszam też na swojego fanpage'a na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie filmu. W takim razie ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!